Zaklinacz nie potrzebuje ani magicznej księgi, ani dziesiątek lat studiów w mrokach bibliotek. Jego moc objawia się sama, często w wieku dojrzewania, niosąc z sobą niepokój, a nierzadko również i tragedię, gdy nieokiełznana moc wymknie się spod kontroli. W wielu przypadkach rodziny nie są w stanie pojąć dziwnych świateł, koszmarnych, pełnych niepokoju snów, czy niekontrolowanych uwolnień mocy. Niejednokrotnie ci młodzi obdarzeni zostają porzuceni lub odizolowani. W najlepszym wypadku znajdują mentora, innego zaklinacza. Należy tu zaznaczyć, że zdolności zaklinacza mają najczęściej korzenie u przodków bądź niezwykłych wydarzeń. Owy zaklinacz może mieć domieszkę smoczej bądź demoniej krwi. Może on być również pobłogosławiony przez wspomniane istoty bądź wybrany przez żywiołaki. Jego moc może być również efektem dzikiej magii, której emanacja przylgnęła do zaklinacza. Wiąże się ona z charyzmą, co sprawia, że jego siłą nie jest tylko energia magiczna, lecz także osobowość. Im silniejsza dusza i niezłomny charakter, tym potężniejsza staje się jego moc. Co prawda zaklinacz zna ograniczoną liczbę zaklęć, lecz może rzucać je wielokrotnie, bez konieczności ich przygotowywania. Na pierwszym poziomie zna cztery zaklęcia zerowego kręgu i dwa pierwszego. Z czasem lista ta się rozszerza, lecz nie tak obficie jak u maga. Jego siła leży w elastyczności, nie w różnorodności. Zaklinacz nie jest w stanie specjalizować się w szkołach magii, jak czyni to czarodziej, ale za to posiada nieporównywalnie szybszy dostęp do swoich czarów, rzuca je intuicyjnie. Wśród najbardziej tajemniczych aspektów tej klasy znajduje się zdolność przywołania chowańca, magicznego towarzysza, który staje się przedłużeniem duszy zaklinacza. Rytuał jego przywołania trwa całą dobę i wymaga komponentów o wartości co najmniej stu sztuk złota. Familiar nie jest jednak zwykłym zwierzęciem, to istota związana z duszą swego pana, reagująca na jego emocje, zyskująca wraz z nim moc, odporność i inteligencję. Niektórzy opisują to połączenie jako przebudzenie wewnętrznego odbicia, część jaźni, która zyskała ciało. Utrata familiara jest ciosem nie tylko emocjonalnym. Jeśli zaklinacz nie zdoła oprzeć się magicznemu szokowi, traci aż dwieście punktów doświadczenia za każdy poziom.